Dzień dobry. Znowu Finlandia. Znowu Finlandia i przez najbliższy okres czasu te słowa będą padały często. W ostatniej miesięcznicy było dużo dobrej Finlandii, 7 pozycji, większość z nich się tutaj pojawi, a może nawet wszystkie, zobaczymy. To zależy od tego, czy jedna pozycja bodajże zostanie wydana w ogóle na fizycznym nośniku, a tego nie jestem jeszcze pewien. Natomiast większość z tych rzeczy się pojawi, no i startujemy od razu z grubej rury, aczkolwiek ta gruba rura nie jest bardzo długa, bo mowa o debiutanckiej epce Mystic Blood. Zapraszam. To nie jest długi materiał, więc ta recenzja też nie będzie jakaś bardzo długa, bo to nie ma po prostu sensu. Poza tym to, co gra Mystic Blood, nie wymaga jakichś wielkich analiz, kalkulatora, arkusza kalkulacyjnego i tak dalej, i tak dalej. Wymaga tylko i wyłącznie pozytywnego nastawienia do tego typu grania, gdyż to granie nie jest też na każde ucho, bo Mystic Blood gra bardzo surowo, bardzo leśno, bardzo prosto, czyli tak jak ja tak naprawdę lubię, gdyż jestem prostym człowiekiem, a prości ludzie lubią prostą muzykę. Mystic Blood pochodzi z Finlandii i to jest ich pierwszy materiał, aczkolwiek muzycy, którzy wchodzą w skład tegoż projektu, oni grają też w takich zespołach jak Dark Divination, Kratti. No te rzeczy pojawiały się na kanale, czy to w samodzielnych recenzjach, czy wspominałem o nich w miesięcznicach i chociaż to młodzi ludzie, to już trochę tych rzeczy wydali i to też słychać. Także nie ma tutaj obawy, że pomimo tego, że to debiut, to coś tu się nie będzie zgadzać, bo tak naprawdę wszystko się tutaj zgadza. 17 minut takiego właśnie grania. Oczywiście zdarzają się tutaj króciutkie zwolnienia, dochodzą też bardzo dobre klawisze, ale o nich jeszcze będę mówił. Natomiast generalnie rzecz biorąc jest to jazda do przodu, bardzo prosta i bardzo surowa.
Szczególnie na uwagę zasługuje brzmienie, wspaniałe brzmienie kartonowej perkusji, ewentualnie wiaderka, ale też raczej plastikowego. Bardzo lubię takie brzmienie werbla i szczerze powiedziawszy, to mnie tutaj bardzo mocno chwyciło za serce. I od razu na wjazd mieli wiele punktów, bo oczywiście oni nie grają nic odkrywczego, kompletnie, ale co z tego. Epka trwa 17 minut, ma 4 numery, zatytułowana jest po prostu Mystic Blood. To zdjęcie tutaj, ono się oczywiście jeszcze pojawi, jest dosyć istotne, bo to zdjęcie bardzo dużo mówi nam o tymże duecie. Tutaj nie ma zabawy w żadne metafory, w żadną poezję, tu po prostu jest dużo diabła w lesie. W środku wkładki nie ma żadnej, jest tylko rewers okładki i tutaj mamy zdjęcia też tych panów, no oczywiście jest CD. Także jak dla mnie wydanie bardzo fajne. Szkoda może, że nie ma tekstów, ale z drugiej strony podejrzewam, że nie będzie to, znaczy nie są to poezje Williama Blake'a, tudzież coś na modłę Szekspira. Także może to też nie jest jakaś ogromna strata. Ale to w ogóle nie ma znaczenia, ponieważ Mystic Blood słucha się doskonale. 4 numery, krótkie, utrzymane wszystkie w zasadzie w tym samym stylu. To, co jest ciekawego na tym materiale, to na pewno klawisze. Klawisze, które nie pojawiają się za często, ale zaskakująco jak na takie granie, jak już się pojawią, to naprawdę wnoszą bardzo dużo. W ogóle przy takim graniu sama obecność klawiszy może być trochę zaskakująca, no a one tutaj są. I naprawdę jak już wejdą, to szczerze powiedziawszy rozstawiają wszystko po kątach.
Хорошо,
No i to tworzy fajny kontrast, bo tak naprawdę nie spodziewałbym się tutaj takich klawiszowych wejść, które gdzieś nawet nie są jakimś dalekim tłem, tylko tak naprawdę wychodzą od razu na pierwszy plan. Bardzo mnie to zaskoczyło, ale bardzo pozytywnie. Fajna sprawa, bo to jest ciekawy element w tego typu graniu. Raczej mało kto decyduje się na takie zagrywki. To, co jeszcze też jest dobre w Mystic Blood, aczkolwiek nie dla wszystkich na pewno będzie dobre, to wokale. Wokale, które oczywiście możemy określić jako tego przysłowiowego już Kaczora Donalda. Czasami te wokale kojarzą mi się troszkę z Mysteries, to są takie dzikie krzyki.
I to nie tylko jest kwestia wokalu, bo w tle ta muzyka, która niesie niesamowitą energię, jest nią przepełniona, też troszkę i tym brzmieniem i tak dalej kojarzy mi się z Mysteries. Oczywiście to są dalekie skojarzenia, przede wszystkim tutaj jest kwestia tych wokali, oczywiście w Mysteries one były jeszcze mocniej posunięte w stronę tego totalnego krzyku histerycznego, ale tutaj są też takie momenty, które naprawdę mogłyby się na Mysteries znaleźć, a przez cały czas mamy po prostu do czynienia z panem Kaczorem. Mnie to nie przeszkadza, bo ten akurat konkretny kaczor jest całkiem w porządku, ale wiem, że nie wszyscy to lubią. No, to był przykład wokali, oczywiście nie takich całkowicie skaczorowanych, ale fajnie tutaj po prostu jest potęga tych wokali pokazana, one są nałożone jakby jeden na drugi, bardzo fajnie to tworzy bardzo dobry efekt. Także to jest króciutki materiał, to jest materiał bardzo prosty, ale nie pozbawiony ciekawych pomysłów, których normalnie może bym się nie spodziewał w tego typu graniu. Głównie mam tu na myśli te klawisze, ale i te wokale są naprawdę ciekawe. Także uważam, że Mystic Blood ma naprawdę przed sobą fajną przyszłość, o ile oni oczywiście będą chcieli tę przyszłość gdzieś tam realizować we dwóch. Wydanie Out of Dungeon, tego jeszcze nie widziałem w polskich dystrybucjach. Ja ściągałem prosto z Finlandii. Pewnie prędzej czy później gdzieś to do nas trafi nad Wisłę. Natomiast jeśli nie trafi, to polecam sobie nawet to ściągnąć, choć oczywiście jest to dostępne w sieci. Bardzo fajny materiał, tak właśnie gra się w Finlandii black metal, że nawet jak się gra coś starego i ogranego milion razy, to zawsze można wrzucić coś, co słuchacza pozytywnie zaskoczy. I tak jest właśnie w przypadku pierwszego materiału Mystic Blood. No, tyle ode mnie. Polecam, moi drodzy. Dziękuję bardzo. Do następnego.